Dzień dobry kochani, zapraszam Skorpiony na tarota tygodniowego. Moje drogie Skorpiony, to jest tygodnióweczka dla Was od 24 lipca do 30 lipca 2023 roku. Kochani, bierzecie tylko to, co rezonuje, a resztę zostawiacie dla osób, które miały usłyszeć tego czytania. Moi kochani, osoby, które są na kanale po raz pierwszy, zapraszam do zakładki o mnie, do opisu filmu oczywiście i do opisu kanału również. Moi drodzy, pamiętajcie o włączeniu dzwoneczka. Dzwonek powiadomi Was o nowych filmach na kanale, wtedy nic nie przeoczycie. Aha, żeby włączyć dzwonek, to wcześniej trzeba zasubskrybować kanał, jeżeli chcecie mieć powiadomienia o każdym nowym filmie. Drogie Skorpiony, tak więc zaczynamy dla Was czytanie, a właśnie światło, za dużo słońca. Moment. Okej. Okej. Tak będzie chyba lepiej. Skorpioniki, startujemy. Dobra. Skorpionki. Co dla skorpionów w nadchodzącym tygodniu od 24 do 30 lipca? Skorpiony, skorpionice, wszystkie osoby spod znaku skorpiona. Wszystkie. Wszystkie. No. Może Wam się to spodoba. Kto wie? Kto wie, kto wie. Dobra. To jest słońce. Skorpiony to jest słońce. A przed chwilą powiedziałam, że za dużo słońca i wyłączyłam oświetlenie górne. No dobra, słońce. W słońcu wszystko się uda. Wisielec. No to już tak zobaczymy, dlaczego będziecie w zawieszeniu. Może ktoś Was będzie wstrzymywał. I trzecia karta. As kielichów. Szykują się jakieś wielkie rzeczy. Dobra, teraz jeszcze karta rada. Karta rada dla Skorpiona na nadchodzący tydzień. Wow, ale wystrzeliła. As Pentakli. As Pentakli rada. Na spodzie czytanka mamy głupca.
Głupca mamy na spodzie czytania. No to moje drogie skorpiony, albo zaczynacie coś na nowo, zaczynacie nowe życie, nową przygodę, nowy romans, nowy flirt, nowy związek, nową relację, nową pracę, nową historię swojego życia. Po prostu. Tak do tego podejdźcie. Tak. Jest jakaś przygoda, jest jakaś sytuacja, która będzie skorpionom, kochani. No w tle ewentualnie może być jakiś wodnik, ale nie musi. Bo mamy tutaj trochę... No właśnie, mamy tutaj trzy duże arkana. Mamy słońce, a słońce to karta lwa. Mamy wisielca, to są ryby. Mamy w tle głupca, którym byłby wodnik. Jeżeli rezonują z Wami te znaki, no to wiecie co robić. <laughs> Bierzcie jak rezonuje, ale jeżeli nie rezonują. I nie musi to być żaden z tych znaków, moi drodzy. No w tle może być jakiś nowy początek lub na nowo. Rozpoczynacie coś na nowo, nowy początek. Tak. Kochani, w słońcu może to zwiastować ciążę, możecie dowiedzieć się o ciąży, możecie mieć zielone światło do tego, jeśli na to czekaliście. To może być dobry czas. Słońce mówi o w przyszłym tygodniu o spełnieniu jakiegoś pragnienia, o spełnieniu jakiegoś marzenia waszego, więc trzymam kciuki, aby tak było. Moi drodzy, no słońce w miłości w ogóle, kochani, znaczy w ogóle, może już tak jeszcze nie odnośnie miłości, może też zdarzyć się tak, że w przyszłym tygodniu powitacie jakiegoś nowego członka rodziny na tym świecie. Może tak być. Możecie zdecydować się na urlop, na wyjazd w ciepłe miejsce. No, a wtedy uważajcie, kochani, na słońce. No, uważajcie na słońce, wiecie, aby się nie odwodnić, aby za dużo się nie męczyć, czyli nie za wiele wysiłku fizycznego, jeżeli jedziecie gdzieś naprawdę w ciepłe miejsce. Pamiętajcie o nawadnianiu organizmu, pamiętajcie po prostu o to, aby o siebie dbać i pamiętajcie o osłonę przeciwsłoneczną, nie tylko taką na skórę, ale również taką być może, nie wiem, na głowę, na ciało ogólnie. Tak, to z tego. <laughs> To jest ogólnie powodzenie, kochani, w realizacji planów. Słuchajcie, Słońce jest najszczęśliwszą kartą w tarocie i to może oznaczać Wasze spełnienie, spełnienie Waszych marzeń, spełnienie Waszych pragnień. Może to oznaczać, że, kochani, nie zabraknie Wam poczucia stabilizacji, poczucia bezpieczeństwa. No. I teraz to może Was trochę porazić. Ta jasność, ta klarowność może okazać się do realizacji tych marzeń i pragnień tak jasna, tak oczywista, już tak klarowna, z kim, jak, gdzie, kiedy. Może ten nowy początek, może początek na nowo jeszcze raz, że moje drogie skorpiony, no pojawi się ten wisielec. Co to znaczy? To znaczy, że pojawi się to zatrzymanie, zawieszenie. Z jakichś względów albo to Wy będziecie chcieli się zatrzymać, po prostu przemyśleć, pomedytować, być może coś przewartościować. A może ktoś Was będzie wstrzymywał, może Was wstrzyma jakaś ryba, jakaś osoba spod znaku ryby. Tak może być lub nie. Albo tak jak mówię, sami postanowicie się troszeczkę tak, wiecie, zdystansować. Nie będzie tu tak dużej aktywności. Być może będzie tylko celebracja w słońcu jakichś szczęśliwych chwil, jakiejś radości, jakiegoś spełnienia marzenia czy pragnienia. A może to zatrzymanie to jest właśnie powód jakiejś szansy. Dlaczego? Dlatego, że macie asa kielichów jako szansę i macie asa pentakli jako radę. A radą jest weź tą szansę, między innymi. Natomiast as kielichów, drogie skorpiony, to jest tak, że to jest, wiecie, to są takie uczucia <laughs> różne. To może być wybuch nowej miłości, nowego uczucia, ale to może być wybuch zazdrości też, na przykład złości. Nie widać tutaj złości, tu jest słońce. Zazdrości raczej też nie, więc to chyba nie będzie dla Was. Dla Was będzie raczej jakiś nowy związek, nowa relacja. No właśnie, to zatrzymanie. Może się okazać, że faktycznie spotykacie albo wiecie i decydujecie, że macie jasność w jakiejś relacji, w jakimś związku, w jakiejś znajomości i będziecie chcieli, kochani, podjąć decyzję, czy wziąć tą szansę, czy zająć się tym, zaopiekować, zaangażować się w to, czy nie. No i w tym wisielcu sobie poczekacie, ale ostatecznie co robicie? Podejmujecie szansę. Bierzecie tego asa kielichów. Dlaczego? Bo to może być jakiś miły prezent, jakaś miła niespodzianka, którą otrzymacie. Warto to wziąć. Po prostu. Jeśli to ktoś daje z dobrego serca, warto to przyjąć. Jeśli ktoś ofiaruje Wam miłość, uczucie, weźcie je w przyszłym tygodniu. Zróbcie coś z tym, zaangażujcie się. To może być strzał w dziesiątkę, to może być ta osoba, jeśli nie na zawsze, to może na jakiś czas. A może sami stwierdzicie na jak długo. Moi drodzy, to może być, kochani, po prostu wyznanie właśnie miłości, tak? Zaproszenie. Randkę. To może być zaproszenie na randkę, więc jeśli zostaniecie zaproszeni, zaproszone, no to bierzcie to, <laughs> tak. To może być mocno, moi kochani, odrodzenie się uczucia. Dlaczego? Dlatego, że w tle jest głupiec, więc w tle jest nowy początek, początek na nowo. Mogą mieć tutaj jakieś skorpiony faktycznie odradzające się uczucia. Możecie zechcieć spróbować na nowo, spróbować jeszcze raz. To może być nowy początek. Tak. To może być prezent od ukochanej osoby, właśnie. I te prezenty są zarówno w... No właśnie, tu jest prezent, że może być, tak?
To może być też nowa praca, to może być nowa współpraca, to może być nowy pomysł w istniejącej działalności. Może jakaś kolejna, słuchajcie, tam kolejna usługa, kolejny produkt, nie wiem, kolejna marka, cokolwiek, czym się zajmujecie. Tak, kolejny numer PKD w Waszym rejestrze. Tak może być <laughs> po prostu. A może być to po prostu ten nowy związek, ta nowa relacja, tak? To nowe coś, ten nowy ktoś, ta nowa <laughs> też. Lub ten nowy początek, lub właśnie coś na nowo. Słuchajcie, to mogą być właśnie wydarzenia i sytuacje, które będą miały związek z uczuciami, to mogą być czyjeś oświadczenia. Moi drodzy, to są takie plany, ten as kielichów sprzyja na bardzo wielu płaszczyznach może sprzyjać. Tak więc sprzyja realizacji Waszych planów. To mogą być oświadczyny, może to być ślub, a może Wam się ktoś faktycznie oświadczyć. Jest słońce, bo to mogą być oświadczyny, a Wy się zawieszacie, zatrzymujecie, zastanawiacie się, co zrobić z tymi oświadczynami. To no, może tak się zdarzyć. Natomiast radą jest as pentakli. No to kochani moi drodzy, w radzie jest przyjmij ten prezent. Przyjmij to uczucie. Bo as pentakli mówi o tym, że to może być nowy, ważny związek, nowy, ważny interes, nowy biznes. Tak to może być. Nowa miłość. Może, kochani, tak być. Też. W każdym razie to jest bardzo pozytywne przesłanie i jako rada, kochani, As Pentakli radzi Wam, abyście wykorzystali nadarzającą się okazję, dlatego że ma ona w sobie ogromny potencjał. I teraz jest dobry czas na to, aby rozpocząć coś nowego, aby to wziąć, aby się tym zająć, aby się zaangażować, być może właśnie w coś nowego dla części z Was, tak? Aczkolwiek, słuchajcie, przede wszystkim jeśli nie nowego, a istniejącego, to tutaj jest radą dążenie do stabilizacji w relacji, dążenie do stabilizacji w związku, planowanie wspólnej przyszłości. No. No i tutaj no mocno, mocno może to być jakaś miła niespodzianka. Radą jest ta niespodzianka, może to Wy też macie komuś zrobić taką niespodziankę. No a jeżeli, kochani, nie, to tak jak mówię, może to być zaproszenie na jakąś uroczystość, to mogą być oświadczyny, to może być inny miły prezent. Tak więc weźcie, zaopiekujcie się i zobaczycie, co z tego wyniknie. Dziękuję Wam, Skorpiony, i do następnego razu. Buziaki. Pa, pa.